Stańcie do apelu!
Czym dla Ciebie Święto Niepodległości?
Takim świętem bardzo ciekawym, gdyż wtedy, tego dnia mogę tak od serca poczuć się Polakiem.
Jest to święto, kiedy uświadamiamy sobie tak naprawdę, że jesteśmy wolni i możemy naprawdę dopiero teraz zobaczyć, jakie to jest wielkie szczęście, że jest tak, jak jest, nie jesteśmy pod żadnymi zaborami.
Każdy z nas powinien według mnie uczestniczyć w takich świętach, bo to jednak jest ważne, że możemy być Polakami.
Jak obchodzicie to święto?
Na pewno z szacunkiem, bo to jednak jest duma narodowa, że możemy stać tu w tym miejscu i dziękować wszystkim za to, że teraz nasz kraj jest wolny.
Pododdział spocznij!
Chwała bohaterom!
Czym jest dla Was Święto Niepodległości?
Najważniejszym dniem, który każdy Polak powinien obchodzić.
Niech bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej i ich czyny pozostaną na zawsze w waszej pamięci.
Świętem, o którym każdy powinien wiedzieć i pamiętać, bo byliśmy zniewoleni przez sto dwadzieścia trzy lata i jednak to powinno być ważne święto.
Wieszamy taką flagę małą mamy i tak za okno, tak symbolicznie.
Ale jest, to ważne.
jest, Jest.
Dla uczczenia dziewięćdziesiątej piątej rocznicy odzyskania niepodległości. Wiwat armatni!
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla Ciebie.
Częstochowa dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M.